Arka Przymierza. Przejście przez Jordan. Księga Jozuego trzy cztery. Kiedy Izraelici dotarli do rzeki Jordan, Bóg nakazał kapłanom noszącym Arkę Przymierza wejść do wód rzeki. Gdy tylko stopy kapłanów dotknęły wody, rzeka zatrzymała się, umożliwiając Izraelitom przejście suchą stopą na drugą stronę. Zdobycie Jerycha, Księga Jozuego sześć. Na polecenie Boga Izraelici maszerowali wokół miasta przez sześć dni z Arką Przymierza na czele. Siódmego dnia obiegli miasto siedem razy, po czym zadeli w trąby, a mury Jerycha upadły. Uprowadzenie i zwrócenie Arki, pierwsze było Księga Samuela cztery sześć. Podczas bitwy z Filistynami Arka została uprowadzona. Filistyni umieścili ją w świątyni swojego boga Dagona, ale zaczęły się dziać nadprzyrodzone wydarzenia, które zmusiły ich do zwrócenia Arki Izraelitom. Arka została ostatecznie zwrócona i przechowywana w domu.